I rozpoczęła się gonitwa. Straight Forward na czele, ale nie forsuje tempa. Eryf Right tuż koło niego. Nieźle przy kanacie Saint Ambrosio. Na ostatnim miejscu Ri Butebri. Ale stawka ściśnięta teraz, na ostatnie miejsce spada Viveco, a nie jest to duża strata. Straight Forward, Saint Ambrosio i Eryf Right, a za chwilę to się może zmienić. Na czwartym miejscu galopuje Noir Desir, potem Ri Butebri i na ostatnim Viveco. 1000 metrów do celownika, konie na łuku. Saint Ambrosio ma kanat, ładnie to jeździec wyzyskuje. Straight Forward musi iść nieco szerzej, a jeszcze szerzej Eryf Right. 800 metrów do słupa, na czwartym miejscu Ri Butebri. Viveco i Noir Desir męczą się na razie na miejscu ostatnim. Po wejściu na prostą Saint Ambrosio próbuje przyspieszyć. Goni go Straight Forward i Ri Butebri. To jest 400 metrów do celownika. Ucieka Saint Ambrosio, ale nie galopuje jakoś specjalnie pięknie. Straight Forward, Ri Butebri i polem Eryf Right. Broni się jeszcze Saint Ambrosio, jeździec stara się go posyłać. Stara to dobre słowo. Saint Ambrosio teraz poprawia, atakuje Ri Butebri i za chwilę w celowniku Ri Butebri, Saint Ambrosio, Straight Forward i pozostałe.